Czołem. Chciałem parę słów powiedzieć na temat pasów, sprowokowany przez Sebastiana i tą całą dyskusję ad hoc. Widać, rzeczy trzeba powtarzać. Popatrzcie, to jest prawdziwa Nakayama, którą używam na bieżąco. Zresztą są dwa pasy, które u mnie wiszą cały czas, tak jak widać, bez zmian. Może pierwsza sprawa. No, jest tutaj pas lniany, który jest bardzo potrzebny. Ja dużo lubię ostrzyć i to jest sprawa podstawowa. Po pierwszym ostrzeniu sztywny, gęsty len, którego w Polsce nie uświadczysz. Nie ma mowy. Koniec, kropka. Dlatego pasy custom made w Polsce są bez tego elementu. Trudno. I nie ma co się silić na jakieś zastępniki fajansowe. I tu chciałem pokazać, o co mi chodzi. Prosta sprawa. Zawieszka na pasku, znaczy na sznurku. Ponieważ tu jest usztywnienie, nie ma mowy o żadnym tam łódkowaniu z powodu mocowania u góry czy zwijaniu się. Pas nie jest o jednolitej grubości. Tu jest cieńszy, on jest jakoś szlifowany i prasowany. Tu jest sztywniejszy i nieco grubszy. I to jest absolutnie wystarczające do właściwego trzymania pasa. Żadnych tu dyndolców nie potrzebuję, nie są w ogóle wskazane. I pas śmiga generalnie jest wspaniale. Ja kiedyś wydajność pasa, czy jego efektywność mierzyłem, to można sobie znaleźć. Mnie się dodatkowo podoba, że tu nie ma żadnych elementów, o które ja mogę zahaczyć ostrzem. Oczywiście jest to kwestia wprawy, nie? Super. I teraz najlepszy pas, jaki mam z Custom Made, to jest pas od Sebastiana. Tak? Ta sama koncepcja. Tu jest podwójne zgrubienie, więc w ogóle już nie ma żadnego problemu z trzymaniem. Nie potrzebuję tu żadnej dziurki, niczego, bo pas nie ma być napięty jak, nie wiem, do trampoliny jakiś sznurek do skakania na nim. On się musi trochę uginać, on musi być trochę elastyczny. Ważne, żeby też nie napiąć tak jak tego, żeby się nie złódkował, bo jak ja napnę po środku, to będzie kicha. Tu się wcale nic nie przegina. Ta elastyczność zawieszenia na sznurku jest super, ponieważ mogę to powiesić na czymkolwiek. To nie musi być hak, wiecie, wmurowany w ścianę, a może być na przykład jak tu coś kwadratowego, tak jak to często jest w łazienkach. Jakbym się uparł, to mogę nawet, wiecie, na obydwu powiesić. Też będzie ok, nie? Mogę to zrobić dłuższe, krótsze, wymienić. W środku tutaj jest bolec stalowy w szlufkach. Jego nie widać, nie? Bo jest zapleciony. On jest tu wsadzony, jest usztywniony, wszystko cacy. Oczywiście ten pas jest świetny.
Nie tylko z powodu konstrukcji, ale przede wszystkim, jak w każdym pasie, tylko i wyłącznie z jakości skóry, która w tym wypadku jest wspaniała. Wspaniała. To jest efekt porównywalny z tym pasem Nakayamy, chociaż ten pas z kordowanu jest, Nakayamy jest agresywniejszy. I to wcale nie oznacza, że jest lepiej. W pewnych wypadkach jest lepiej, a w pewnych wypadkach absolutnie nie. Do normalnego używania na co dzień wolę użyć tego pasa, ponieważ jest łagodniejszy, czyli efekt jest bardziej przewidywalny. Ok?